Księga Sędziów, 6 rozdział, werset 13. A Gedeon rzekł do niego: za pozwoleniem, Panie mój, jeżeli Pan jest z nami, to dlaczego spotkało nas to wszystko? Gdzież są wszystkie Jego cuda, o których opowiadali nam nasi ojcowie, mówiąc, czyż nie Pan wywiódł nas z Egiptu? Teraz zaś porzucił nas Pan i wydał nas w rękę Midiańczyków. Wiecie, chciałbym teraz, to jest moje pragnienie, jeśli mi pomożecie, wiecie, ja potrzebuję waszej odpowiedzi trochę. Jesteście ze mną? Okay. Chciałbym podzielić się z wami słowem. Przygotowaliśmy przez najbliższe 3 tygodnie, myślę, że coś wyjątkowego, gdzie kończymy w wielkanocny poranek, popołudnie, spotkaniem o godzinie 13. Na pewno zauważyliście, że coś takiego jest. Nie wszyscy będą prawdopodobnie w tym czasie, bo to jest już taki moment, gdzie niektórzy nie będą z powodu zrozumiałych, ale wierzę w to, że to będzie wyjątkowy czas. Wierzę w cuda. Taki jest temat dzisiaj. Wierzę w cuda. Wikipedia mówi tak. Cud, zjawisko paranormalne lub zdarzenie z różnych przyczyn nieposiadające wiarygodnego naukowego wyjaśnienia i wytłumaczenia. Cud w kontekście religijnym z łacińskiego, to jest z łaciny, to jest miriari, to oznacza dziwić się. W wielu religiach, to jest dalej Wikipedia, określenie niecodziennego, nieprawdopodobnego wręcz zjawiska lub zdarzenia, którego nie da się racjonalnie wyjaśnić przez odwołanie do przyczyn naturalnych, a które będąc niepojętym i niewyjaśnionym przez znane człowiekowi prawa natury, uważane bywa za sprzeczne z tymi prawami i za wyraz ingerencji Boga lub sił nadprzyrodzonych należącej do białej magii. Takie jest wyjaśnienie w Wikipedii. Zatem, wiecie, ten tytuł Wierzę w cuda będzie z nami przez 3 tygodnie. I wierzę w cuda oznacza nie tylko to, co ja mówię i w to, w co ja wierzę, ale mam nadzieję, że to będzie część nas wszystkich. Że w konsekwencji to my wszyscy powiemy sobie do siebie samych: wierzę w cuda. Wierzę w cuda. Powiedzmy razem tak dla wstępu, dobrze? Wierzę w cuda.
Wiecie, cuda przejawiają się przez takie rzeczy jak poskładanie okoliczności w pożądany efekt. Czyli kiedy mówimy o cudach, nie mówimy tylko o zjawisku tak zwanym nadnaturalnym, gdzie coś się zamienia w coś, ale również poskładanie okoliczności w pożądany efekt. Popatrzcie, jest taki fragment w Ewangelii, który mówi o tym, jak Jezus złowił rybę mającą w pyszczku złoto na podatek. Chciałbym, żebyście zobaczyli to, bo to jest niesamowite. W Mateusza 17:27 jest tak napisane. Ale żebyśmy ich nie zgorszyli, ponieważ była kwestia podatku, to był podatek, który tak naprawdę był w wysokości 2 dni pracy, to był jeden z podatków, który należał się w tamtym czasie. I Jezus, rzucono mu wyzwanie, jeśli chodzi o niego i o Piotra, czy oni zapłacą ten podatek, czy nie. To był podatek, który mieli zapłacić do świątyni danej i w danym miejscu, w którym oni przebywali. I wiecie, w tym momencie jest powiedziane tak, ale żebyśmy ich nie zgorszyli, mówi Jezus, idź nad morze, zarzuć wędkę i weź pierwszą złowioną rybę, otwórz jej pyszczek, a znajdziesz starter, tego zabierz i daj im za mnie i za siebie. Wiecie, to słowo starter to jest tak naprawdę są dwie drachmy, czy inaczej mówiąc, ryba, która połknęła złotą monetę wystarczającą na zapłacenie podatku. Wow, to jest genialne. Kto z was chciałby łowić takie ryby? Przychodzi taki moment, kiedy musisz zapłacić podatek z firmy, idziesz nad morze, zarzucasz wędkę i w naszym wypadku wybierasz łososia albo dorsza dużego i otwierasz tego dorsza, otwierasz może niekoniecznie pyszczek, bo ten podatek może być duży, ale otwierasz może wnętrze całe i nagle okazuje się, że wow, tam jest, wiecie, on połknął worek z gotówką. Jakiś worek pływał i stało się. Kto z was chciałby coś takiego? Ale to byłoby świetne, tak zapłacić podatek. I wiecie, to jest poskładanie okoliczności w pożądany efekt. To jest również ingerencja Boża działająca wbrew naturalnym prawom. Na przykład prawom przyrody. Mamy tutaj uciszenie burzy. Nie wiem, czy znacie ten fragment. Wszyscy znają ten fragment, większość z nas słyszała o tym. Uciszenie burzy, tak? Mamy <clears throat> w Marka 4 czytamy o tym, a on był w tylnej części łodzi i spał na węzgłowiu, budząc go więc i mówiąc do niego: nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. I obudziwszy się, zgromił wicher i rzekł do morza: umilknij, ucisz się. I wiecie, co się stało? I ustał wicher i nastała wielka cisza.
Ja myślę, że Jezus, wiecie, to mnie fascynuje. Jest burza i On mówi, ucisz się i nagle wszystko cichnie. I to jest na tyle szybkie, że wszyscy zauważają. To nie jest tak naturalnie, wiadomo, fale się muszą uspokoić. Nagle wszystko zastyga. Mamy również uzdrowienie, to jest również taki akt ponadnaturalny Boży. Zobaczcie, w Ewangelii Marka czytamy: i przyszli do Jerycha, a gdy wychodzili z Jerycha, oto on oraz jego uczniowie i mnóstwo ludu, syn Tymoteusza, Bartymeusz, ślepy żebrak, siedział przy drodze. Usłyszawszy, że to Jezus z Nazaretu, począł wołać i mówić: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. I gromiło go wielu, aby milczał, a on tym więcej wołał: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Wtedy Jezus przystanął i rzekł: zawołajcie go. I zawołali ślepego, mówiąc: ufaj, wstań, woła cię. A on zrzucił swój płaszcz, porwał się z miejsca i przyszedł do Jezusa, a Jezus odezwawszy się rzekł mu: co chcesz, abym ci uczynił? A ślepy odrzekł: Mistrzu, abym przejrzał. Wtedy mu rzekł Jezus: idź, wiara twoja uzdrowiła cię. I wnet odzyskał wzrok i szedł za nim drogą. Wiecie, to jest poskładanie naturalnych rzeczy, poskładanie okoliczności życia, tak, że jesteś we właściwym czasie, łapiesz właściwą rybę, spotykasz właściwą osobę, ale również udział w ponadnaturalności, takich jak uzdrowienie, nawet zmiana pogody, nawet sytuacja, która jest tak naprawdę dla jednych ludzi niemożliwa, nagle staje się możliwa. Bóg nasz taki jest. Wiecie, trzecia rzecz to jest działanie w ponadnaturalnych darach. To było dary Ducha Świętego, które Jezus posiadał, które nam również udzielił. Takie na przykład jak słowo wiedzy o ośle przywiązanym. Słyszeliście takie coś? W Ewangelii Mateusza Jezus szedł drogą z uczniami i mówi tak: a gdy przybliżyli się do Jerozolimy i przyszli do Betfage na Górze Oliwnej, wtedy Jezus posłał dwóch uczniów, mówiąc im, zobaczcie, co im powiedział. Idźcie do wioski, która jest przed wami, a wnet znajdziecie oślicę uwiązaną i ośle z nią. Odwiążcie i przywiedzcie je. Wiecie, Jezus mówi, idźcie do wioski. To jest tak, jakbyśmy my powiedzieli tak, słuchaj, wjedziesz do Sianowa i tam będzie stało Porsche i obok Porsche będzie stał Mercedes. Powiedz właścicielowi, że je zabierasz i przyprowadź mi je. A właściciel daje kluczyki i mówi, a, oczywiście, ja wiem, wiedziałem, że to się stanie. Nie wiedziałem kiedy, ale proszę bardzo.
Wiecie, Bóg jest Bogiem cudów, jest Bogiem ponadnaturalnym. Niektórzy ludzie myślą, Bóg jest, wiecie, w moralnych rzeczach. Tak jest, Bóg jest w moralnych rzeczach, ale Bóg jest czymś więcej niż w moralnych rzeczach. Bóg jest czymś więcej niż tylko i wyłącznie Bogiem naturalnych zasad. Bóg jest Bogiem cudów i, wiecie, wierzę w cuda, dlatego że cuda dzieją się i są razem z nami przez cały czas. Wiecie, bez cudów Ewangelia jest niemożliwa. Jeśli wyciągniemy z Biblii cuda, nie ma Biblii. Zadaję sobie dzisiaj takie pytanie. Co się dzieje w tobie, kiedy słyszysz o cudach Bożych? Przeczytałem i powiedziałem cuda, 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 co drugie słowo. Jaka jest twoja reakcja na to, gdy słyszysz słowo cud? Jaka jest twoja reakcja, gdy myślisz cuda Boże? Jakie myśli przychodzą do ciebie, kiedy słyszysz o tym? Wiecie, większość ludzi, wielu ludzi jest w takim stanie. Ja nie mówię, że ty, ale wielu ludzi jest w takim stanie. Księga Joba opisuje to, rozdział 9, werset 9-10 pisze tak. Czyni wielkie, niezbadane rzeczy i cuda, którym nie ma miary. Oto przechodzi koło mnie, a nie widzę go. Mija, a nie zauważam go. Inaczej mówiąc, Bóg, który jest Bogiem cudów, dokonuje wielkich rzeczy, ale ja tego nie widzę. On przechodzi, dokonuje niesamowitych rzeczy, ale one nie są częścią mojego życia. Chciałbym, żeby to było częścią mojego życia, ale to nie jest częścią mojego życia. Nie wiem, dlaczego tak jest. Wiecie, myślę, że jedną z przyczyn jest właśnie to, że nasz umysł został ukształtowany przede wszystkim nie Słowem Bożym, ale życiem tak naprawdę sekularyzowanym, świeckim. Zostaliśmy naprawdę, wierzcie mi, bardzo dobrze wypłukani, jeśli chodzi o kwestię i sferę cudów. Wszystko, cokolwiek w naszym życiu się dzieje, ma wymiar naturalny bardzo często i rzadko kiedy mamy parcie w stronę ponadnaturalną, ponieważ większość rzeczy, która się dzieje, jest naturalna i my mamy dotyk tego, tej naturalności i boimy się, co jest poza tym. Wiecie, ja musiałem pokonać to w swoim życiu. Przeszkody w życiu tak naprawdę cudami. Są przeszkody, które trzeba pokonać, zanim człowiek wejdzie w ten obszar cudów. Pierwsze to jest pewien rodzaj szyderstwa, cynizmu, który się rodzi i buntu. Wiecie, gdy słyszymy cud, zaraz powiem wam, o jakim cudzie myślę. Pozwólcie, że podam wam jedną rzecz. Pamiętam, jak któregoś dnia razem z moją żoną, to było wiele lat temu, modliliśmy się o pokonanie ubóstwa w naszym życiu. Był wieczór, siedzieliśmy razem i mieliśmy już dość. Mieliśmy wrażenie, że tak naprawdę cały czas uderzamy głową w mur, nic nie szło, nic się nie działo, nic nie byliśmy w stanie zrobić.
Myślimy sobie, mój Boże, jesteśmy wierzącymi ludźmi, słyszymy o tym niesamowitym Bogu, widzimy, czytam o tym nieprawdopodobnym zaopatrzeniu Bożym. No przecież myślę sobie tak, jak to jest możliwe, że Bóg nie może zatroszczyć się o nas, a zatroszczył się o 3 miliony ludzi na pustyni? Jak to jest możliwe, że oni widzieli Jego cuda codziennie, a my nie możemy się przebić do niczego? I w końcu pomyślałem sobie, wpadliśmy na pomysł, słuchaj, pomodlimy się. Pomodlimy się razem i złamiemy tego ducha ubóstwa nad naszym życiem, bo nie byłem w stanie tego wymyśleć inaczej, jak tylko to, że to na pewno jest jakiś duch ubóstwa, ponieważ tak naprawdę to są rzeczy, które my się nie możemy w ogóle przebić. Pomodliliśmy się. I wiecie, to był wieczór, gdzieś może 8:00, godzina 11, pukanie do drzwi. Ktoś puka i mówi: pastorze, przepraszam, że tak późno, ale po prostu nie mogę inaczej. Przejeżdżałem tutaj i muszę ci to dać. Czułem, jak Bóg po prostu przynaglił mnie, żebym to zrobił. I wiecie, wręcza mi kopertę i mówi: dobranoc, dobranoc. Wziąłem tą kopertę, otwieram ją, a tam jest równowartość 3 moich miesięcznych wypłat jako nauczyciela. Wtedy pracowałem jako nauczyciel. I teraz posłuchajcie mnie. I tutaj mam niektórych z was. Właśnie o to mi chodziło. Jeśli nie pokonasz w sobie cynizmu i szyderstwa, będziesz myślał tak, to zbieg okoliczności. To po prostu taki zbieg okoliczności. No to jest normalne, no bo modliłeś się akurat, co ma to wspólnego z modlitwą? Pewnie by przyjechał, gdybyś się nie pomodlił. Wiecie, i niektórzy mówią, obudź się, przecież to jest naturalne. Ktoś po prostu cię miał odwiedzić, to się zgrały dwie rzeczy razem. Obudź się. A ja mówię dzisiaj, nie wybudzaj mnie. Nie wybudzaj mnie, dlatego że ja wierzę w to, że gdybym się nie pomodlił, taka rzecz by się nie wydarzyła w ogóle. Ktoś może powiedzieć, no ale to jest przypadek. Ja właśnie chcę tak żyć. Ja właśnie tak chcę żyć, że zarzucasz wędkę i wyciągasz właściwą rybę. Tego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak Bóg zadziała, ale On zadziała.
Ja nie wiem, dlaczego ludzie nie widzą cudów w swoim życiu, ale myślę, że właśnie dlatego intelektualizm, szyderstwo, próba wyjaśnienia wszystkiego. Ale wiecie, nie da się wszystkiego wyjaśnić. Ja nawet nie próbuję dzisiaj wszystkiego wyjaśniać. Ja kocham te wszystkie przypadki. Ja chcę żyć takim przypadkiem. Niektórzy nazywają to w czepku urodzony. Ja chcę być w jakimkolwiek czepku urodzony. Powiedz do swojego sąsiada, to dobrze być w czepku urodzonym. Ja myślę, że to jest bardzo dobrze. Wiecie, ja jestem przekonany, że wiecie, kiedy pokonałem to, dlatego że ja stałem właśnie w takim obliczu. Brałem Biblię, widziałem te wszystkie cuda i mówię tak: Boże, gdzie są te wszystkie cuda? I nagle tego wieczoru, kiedy ten człowiek przyszedł i nagle dostałem tą kopertę, to był jeden z cudów. Ale wiecie co? Ja wtedy wiedziałem, że Bóg jest ze mną, że coś się stało i pomyślałem sobie, nie będę próbował tego wyjaśnić, ponieważ miałem pokuszenie. Pamiętam, któregoś dnia modliliśmy się, jak było nam trudno i jak było nam ciężko z tym, nawet z jedzeniem. Gdzieś mieliśmy problemy nawet, żeby zrobić zakupy normalne. I wiecie, pomyślałem sobie, wtedy się stałem i mówię, Panie, przecież Ty karmiłeś proroka nad rzeką. No przecież jest niemożliwe, żebyś nie nakarmił mojej rodziny. No ja po prostu chcę wierzyć Tobie. I pamiętam, wtedy wyszedłem, nie wiem, czy poszedłem, żeby podłożyć w piecu, ale wychodzę i patrzę, że dwie siatki z zakupami są przed moim domem. Ktoś zrobił zakupy i położył. I pomyślałem sobie, Jezu, Jezu, to działa. Bóg jest Bogiem cudów. I ty będziesz potrzebował cudów. Wiecie, czasami nam się wydaje, że nie potrzebujemy cudów. Mam pracę, wszystko jest dobrze. Jestem zdrowy. Poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Wszystko mi się dobrze układa. Poczekaj chwilę. Życie nie jest takie, że się wszystko dobrze układa. W życiu są momenty, w którym człowiek woła do Boga i mówi: Panie, jeśli Ty się nie objawisz i nie będzie cudu, ja nie wiem, jak ja przeżyję. I wiecie co? I Bóg kocha takie momenty, bo On chce objawić siebie tak, jak wcześniej się objawiał, że On jest Bogiem cudów. Kościół zaczął się przez cuda i w Kościele zawsze były cuda i zawsze będą cuda. Zawsze będziemy wierzyli tutaj o uzdrowienie, zawsze będziemy wierzyli tutaj o ponadnaturalne zaopatrzenie, zawsze będziemy wierzyli o to, że Bóg będzie działał, ponieważ taki jest nasz Pan. Wiecie, bez tego nic nie ma sensu. To nie jest, wiecie, chrześcijaństwo nie jest lekcją uczenia siebie, jak tu lepiej żyć. Tak, uczymy zarządzać się finansami, ale nawet jak będziesz dobrze zarządzał finansami, będziesz w momentach, gdzie będziesz potrzebował Bożego cudu.
Niektórzy z was dzisiaj są w takim momencie. Będziesz potrzebował ponadnaturalnej Jego siły i ponadnaturalnej Jego mocy. Czasami zdarzy się sytuacja, gdzie będziesz potrzebował ponadnaturalnej Jego łaski. Pamiętam, jak któregoś dnia modliłem się, nie miałem już paliwa. I pomyślałem sobie, Panie, Ty zamieniłeś wodę w wino. Panie, Ty zamieniłeś wodę w wino. To nie będzie trudny cud. I wlałem denaturat. Znalazłem denaturat w szopce naszej. I wlałem denaturat. Ja mówię, Panie, proszę Ciebie, żeby ten samochód pojechał na tym denaturacie. Ja jadę na spotkanie, jestem Twoim sługą. Ja wiecie, dojechałem na to spotkanie. Ktoś może powiedzieć, no jest bardzo proste, denaturat wypłukał wodę, zmieszał się z wodą i troszeczkę tam doszło do tego. Ja nie chcę wiedzieć, jak to się stało. Ja nie chcę wiedzieć, jak to było naturalnie. Ja chcę wiedzieć jedną rzecz. Czy dojechałem? I muszę powiedzieć wam, dojechałem. To był dla mnie cud. Dojechałem na dolanym denaturacie. Ja nie miałem tam nic. Tam można było chuchać i wołać i echo się odbijało. I wlałem denaturat i przeżyłem. Pamiętam, jak Bóg uzdrowił moją teściową. Nie wiem, dlaczego Bóg uzdrawia teściowe. Ja nie wiem, dlaczego Bóg uzdrawia teściowe. Myślę dlatego, że zależy mu na ludziach. Czy to nie jest znaczące, że Jezus uzdrowił teściową Piotra? Moją też uzdrowił. Pamiętam, jak zaczynaliśmy kościół, zaczynaliśmy spotkania i wiecie, wtedy niesamowite rzeczy też się działy i pomyślałem sobie, jakie to jest wspaniałe. I ona wtedy mówi, nie mogę być na spotkaniu, chciałabym przyjść, ale nie mogę, bo jestem chora. Ja wtedy mówię, wiesz co, gdybyś wierzyła w ogóle, że Jezus jest z nami, to byś przyszła, bo On by ciebie uzdrowił. I ona lubi wyzwania, więc pomyślała sobie, dlaczego nie? No spróbuję to. I spróbowała. I pamiętam, wyszła do przodu do modlitwy i wtedy modliliśmy się o nią i została uzdrowiona. Natychmiast poczuła się lepiej. Ktoś może powiedzieć, zbieg okoliczności. Tak, nie wybudzaj mnie. Nie wybudzaj mnie. Jego słowo będzie zawsze działało, ponieważ On jest Bogiem cudów. Działanie Boże i cuda, które się dzieją, to wcale nie oznacza, że my kontrolujemy. Te cuda wcale nie muszą być takie, wiecie, że nam się wydaje, że my kontrolujemy teraz świat. Nie. My musimy być otwarci na to, co Bóg chce zrobić. I moje pytanie dzisiaj jest do ciebie. Czy pragniesz pokonać przeszkody w swoim sercu i w swoim umyśle, aby cuda działy się w twoim życiu?